I zacznijmy od tej dopaminy. Mam wrażenie, że dopamina teraz króluje w świecie neuroprzekaźników jako ten najbardziej słynny neuroprzekaźnik, który jest pod największym wpływem czynników zewnętrznych. Czy tak jest?
No to prawda, bo dopamina, co ciekawe, ona też odgrywa ważną rolę w kontroli motorycznej, w układzie nagrody, układzie motywacji, czuwaniu, procesach poznawczych. Tutaj uwaga, pamięć, myślenie, rozwiązywanie problemów. U kobiet też takich funkcji jak laktacja, orgazm albo nudności. Wzrost poziomu dopaminy skutkuje takim uczuciem satysfakcji, radości, motywacji, a jej niedobór, no to jest właśnie taka apatia, brak zainteresowania, taka niechęć do życia, takie ogólne przygnębienie, więc ta dopamina jest dość kluczowa. Z tego powodu, że tak jak, tak jak mówię, ona jest związana z systemem nagrody i motywacją, więc jest kluczowa do tego, żeby przyjemność odczuwać, odczuwać satysfakcję i utrzymać właśnie tę motywację do działania. Dzisiaj można powiedzieć, że tej dopaminy, jakby to, jakby to powiedzieć, można łatwo się pozbyć na takiej zasady, że jesteśmy ciągle przebodźcowani elementami zewnętrznymi typu powiadomienia, różnego rodzaju rozpraszacze, wszelkiego rodzaju social media dbają o to, żebyśmy, żeby ta dawka dopaminy była u nas podbijana, żeby ten nasz ośrodek nagrody, satysfakcji był ciągle stymulowany i w momencie, kiedy my odstawiamy te social media, przestajemy korzystać z telefonu, wyłączamy powiadomienia, to ten bazowy poziom dopaminy on znacznie spada, spada nawet poniżej tego poziomu wyjściowego i dlatego znowu wracamy do social media, żeby podbijać ten poziom dopaminy. Sięgamy po ten telefon, żeby właśnie podnieść ten taki to uczucie satysfakcji, osiągnąć tą nagrodę. Tam występuje ten oczywiście mechanizm wzorca, kiedy pewne zachowanie przynosi nam jakąś nagrodę, czyli powiadomienie w telefonie, sięgnięcie po niego, przeczytanie danego komentarza, obejrzenie jakiegoś wideo, reelsa na Instagramie czy wideo na TikToku podnosi ten pierwotny poziom dopaminy i przez to wprowadza nas w tą pętlę uzależnienia właśnie od tej dopaminy. Dlatego ona jest ekstremalnie kluczowa w dzisiejszych czasach, no i niestety mocno wykorzystywana przeciwko nam przez wszelkiego rodzaju twórców internetowych, yy, a, a przede wszystkim platformy social media.
Mhm. I tu jak mówisz, to trudno mi połączyć dwie kwestie. Kwestię, że dopamina to neuroprzekaźnik, czyli że przekazuje pe- pewne sygnały i tego, że mamy jakiś jej poziom w organizmie.
Mhm.
Jak to jest? Czyli...
Tak, bo, bo tutaj, tutaj chodzi o to, że te neuroprzekaźniki, one krążą w naszym organizmie, one występują w tych przede wszystkim przestrzeni międzysynaptycznej, one uwalniane są synapsy i odbierane przez inne synapsy. Jej ilość, jej poziom pobudza pewne ośrodki w mózgu. No i ten ośrodek nagrody, który jest właśnie, który tak jakby, którego dopamina reguluje, to jej poziom tego, ile ogólnie jest jej w tak zwanym obwodzie, definiuje to, jak bardzo ten ośrodek nagrody jest stymulowany. Im więcej tej dopaminy ogólnie, tym bardziej ten ośrodek nagrody jest pobudzony. Dopamina może spadać z tego względu, że po prostu nie jest produkowana lub zbyt, zbyt mocno jest metabolizowana czy wychwytywana podczas jej transportu, więc problemów, dlaczego ta dopamina spadać może, tak jakby biochemicznie może być kilka, natomiast ten bazowy poziom, czyli jej ogólna koncentracja w obwodzie, świadczy o tym, jak bardzo właśnie ten chociażby ośrodek nagrody będzie stymulowany, aktywowany i jak łatwo będzie pobudzany.
Czyli żyjąc w naszych czasach i ładując się tą tanią dopaminą, ja sprawiam, że mój układ nagrody jest mniej wrażliwy na tą dopaminę i potem, kiedy robię coś, co jest już wartościowe, to nie czuję się tak dobrze z tego powodu, że uniewrażliwiłem ten ośrodek tą tanią dopaminą.
Tak, potrzebujesz, ogólnie warto rozumieć to w taki sposób, że potrzebujesz, uzależniasz się od tej dopaminy na takiej zasadzie, że potrzebujesz coraz silniejszych bodźców, czyli coraz mocniejszych wyrzutów dopaminy, żeby ona na ciebie działała, bo ten poziom, ta, ta pierwotna ilość, która została wytworzona, już nie pobudza cię tak, jak zaczyna cię pobudzać w momencie właśnie dostarczania sobie tych zewnętrznych bodźców. Więc po prostu w pewnym sensie przywry-, przyzwyczajasz się do tego poziomu podstawowego, uniewrażliwiasz się na to, receptory są, albo jest ich więcej, albo są one mniej aktywne i potrzeba jest o wiele, wiele więcej tej dopaminy, żeby ona wywarła ten efekt, który u tych osób tak zwanych niezaburzonych, tak to określmy, jej poziom jest wystarczający.
Mhm. Jak to też niejednokrotnie słyszałem, że Huberman mówił, Andrew Huberman, że jeżeli wykonujemy jakąś aktywność właśnie dopaminotwórczą, to ta dopamina rośnie, ale gdy potem spada, to spada poniżej poziomu bazowego.
Poniżej, poniżej bazowego poziomu.
To się zgadza?
Dokładnie tak, dokładnie tak, więc o to chodzi, że no tak działa właśnie mechanizm uzależnień, że w momencie odstawienia tego zewnętrznego bodźca spadek jest poniżej tego poziomu bazowego, więc my tak jakby dążymy do tego i sięgamy do tego, żeby znowu ją podbić na ten poziom wyższy.
Mhm. Myślę, że wszystko teraz wiem o tej dopaminie. Tak mi się przynajmniej wydaje, zaraz się to okaże w toku dalszej rozmowy. Chciałbym teraz cię zapytać o kolejny neuroprzekaźnik, który często mylimy z dopaminą, a mianowicie serotoninę. To nie dopamina odpowiada za szczęście, a właśnie serotonina, tak? Jeżeli dotarłeś do tego momentu, to zostaw w komentarzu taką oto emotkę małpki, ponieważ pokazujesz mi w ten sposób, aby nagrywać więcej materiałów o właśnie tej tematyce. Jeszcze dla jasności, to co przed chwilą przesłuchałeś, to był tylko fragment całej rozmowy. Link do tej całej rozmowy zostawię oczywiście w opisie. Sprawdź koniecznie, ponieważ wiedza stanowi fundament wolności. I proszę Cię jeszcze o udostępnienie tego materiału czy to szerszemu gronu, czy to swoim znajomym, ponieważ świeczka, od której zapala się kolejna, nic nie traci. Jeszcze a propos wiedzy. Po wielu zapytaniach, czy prowadzę newsletter, postanowiłem go założyć. Będę się w nim dzielił praktycznymi wskazówkami, jak dbać o własne zdrowie. Nie będę poruszał tam tematów popularnych i wałkowanych wszędzie, a zamiast tego skupię się tam na perełkach, o których często się nie mówi i nie są one tak popularne. W newsletterze znajdziesz również różne serie tematyczne, na przykład na temat rytmu dobowego. Znajdziesz również pojedyncze wiadomości na temat różnych ciekawych zagadnień zdrowotnych właśnie i co jeszcze ciekawe, znajdziesz tam streszczenia moich dwugodzinnych czasem nawet rozmów z ekspertami od zdrowia. Więc wyobraź sobie tylko, że rozmawiam dwie godziny z ekspertem od zdrowia, wyciskam go w tej rozmowie jak cytrynę, a następnie daję Ci podsumowanie tej rozmowy prosto na skrzynkę pocztową. Więc podsumowując, w tym newsletterze czeka Cię mnóstwo wartościowych informacji, nie może Ci tam zabraknąć, nie kosztuje to kompletnie nic, więc serdecznie zapraszam. Po zapisaniu się pierwsze wiadomości, jakie dostaniesz, będą na temat rytmu dobowego i jak o niego zadbać. Wszystko za darmo, naprawdę jest tam mnóstwo wartości już na sam początek, więc zachęcam Cię do zapisania się i widzimy się na mailu.